Dzień dobry, dobry wieczór. Dzisiaj sterowanie grupowe. Sterowanie grupowe przydaje się tam, gdzie chcemy za pomocą jednego kliknięcia zmienić stan wielu urządzeń. Dobrym przykładem są rolety na przykład, czy oświetlenie. Jednym kliknięciem w dwóch pomieszczeniach możemy zgasić lub zaświecić światło. W moim przypadku będzie to brama wjazdowa i brama garażowa, ale z bramami są pewne problemy. <clears throat> Pierwszą sprawą jest, nie możemy dodać do grupy kanałów. Zresztą tutaj gdzieś jest na forum. Dwie bramy garażowe i wjazdowe. Tutaj jest opis, że nie można je dodać do tej samej grupy. I tu też na forum jest, na tym samym forum jest rozwiązanie, jak to zrobić. Po prostu trzeba dodać te dwie bramy do jednej grupy, czyli jeżeli to jest brama garażowa, to tą drugą bramę wjazdową też trzeba zmienić na bramę garażową. I zmieniamy tam po prostu ikony i już dodajemy do tej samej grupy. Z tym, że tutaj ten temat jest 2020, także może coś się zmieniło, ale dalej, jeśli chcę dodać nową grupę, to dalej nie ma takiej możliwości, czyli brama garażowa i brama wjazdowa, bramy wjazdowej nie można dodać do jednego kanału. Trzeba te bramy zrobić jako garażowe, obie bramy jako garażowe, w ten sposób. No po co to robić? No chyba łatwiej jest włączyć, kliknąć jednym przyciskiem i od razu dwie bramy nam się otwierają, i brama garażowa, i brama wjazdowa. Wjeżdżamy, drugi raz klikamy, obie bramy się zamykają. Z tym, że też są pewne problemy tego typu, że jak jedna brama będzie zamknięta, druga będzie otwarta, no to one się po prostu na przemian, jedna zamknie, druga otworzy. I tu są właśnie takie problemy z bramami.
Ale ja mimo wszystko to zrobię. Zmienię ikonę, dodam do nowej grupy właśnie bramę garażową. Dodaję i dodaję bramę wjazdową. Znaczy ona też będzie brama, zobaczcie, zamykanie bramy garażowej, zamykanie bramy garażowej, otwieranie, zamykanie bramy garażowej, ale już tu jest inne ID, końcówka 66, końcówka 63 i to są dwie różne bramy. Tam po prostu w cloudzie trzeba zmienić ikonę lub swoją ikonę dodać, lub po prostu no trzeba zmienić tą ikonę, by wiedzieć, która jest brama zamykana, która jest otwierana, bo też na przykład chcemy jedną bramę tylko otworzyć lub tylko jedną bramę zamknąć. No ale w tych ustawieniach w grupie kanałów no inaczej tego nie zrobimy. Także mamy już tą grupę, mamy dwa urządzenia, dwie bramy i jeszcze no tutaj dobrze by było napisać, że to są bramy. Bramy. Zapisujemy zmiany i w zasadzie to jest tyle. Mamy bramy. Można to by było zmienić ikonę. Aha, musimy dodać nową ikonę swoją i wtedy te bramy będą miały swoją ikonę, także też zwracajcie na to uwagę, żeby zmieniać te ikony, bo jeżeli dwie bramy są tak samo przepisane jako brama garażowa, no to po pewnym czasie nie będziemy wiedzieć, którą otwieramy bramę. No ale no nie ma innej możliwości w ustawieniach kanałów, by to inaczej zrobić. Także to jest tyle. Przejdę może do aplikacji, zobaczycie, jak to w aplikacji wygląda. Tylko Wam powiem tyle, że w aplikacji, jeżeli otwieracie Otwieracie aplikację, no to po prawej stronie na górze trzeba w dwie kropeczki, trzy kropeczki kliknąć i wtedy mamy właśnie grupy kanałów. Tak to wygląda w aplikacji. Jeszcze nie zmieniłem tutaj ikony w bramie wjazdowej. Pod spodem jest tak jak opis brama garażowa i brama wjazdowa. Ten opis brama wjazdowa zmieniłem w cloudzie. No to, co już Wam mówiłem, że do jednej grupy kanałów możemy dodać te same urządzenia, czyli brama garażowa i brama garażowa, ale w rzeczywistości jedna jest wjazdowa i tutaj właśnie trzeba zmienić nazwę na bramę wjazdową i zmienić ikonę. I wtedy już wszystko dodamy do jednej grupy kanałów. Podobnie jest z roletami. Wszystkie rolety dodajemy, bo to jest to samo urządzenie i tak samo jest z lampami. Także tak to wygląda w aplikacji. W aplikacji oczywiście możemy osobno zamknąć jedną bramę czy drugą bramę, a gdzie teraz jest to pogrupowane? No pogrupowane jest tutaj, jak są na samej górze, jak są te trzy kropeczki. Wchodzimy i mamy bramy. Tu też tą ikonę można zmienić, dopasować do swoich potrzeb. Czy to będzie... Może ta ikona też zostać. No w każdym bądź razie wiadomo, że pod tymi kropkami są grupy kanałów. O tak. Tutaj osobno można otworzyć daną bramę, a tutaj jest otwórz, zamknij i to są dwie bramy się od razu zamykają czy otwierają. I podobnie jeśli tutaj dodamy następną grupę, czyli rolety czy światło, no to też tutaj będzie właśnie pod tymi trzema kropkami w aplikacji. Także tak to wygląda. Link też pod filmem dam do tego forum. Może coś w przyszłości będzie zmienione z tymi grupami, ale wydaje mi się, że jest to do obejścia. Po prostu trzeba zmienić ikony, trzeba zmienić nazwy i tak jak w przypadku bramy garażowej czy bramy wjazdowej jest to do do minięcia. Z tym, że trzeba pamiętać o krańcówkach, bo musimy wiedzieć, w której pozycji jest dana brama. Tutaj na bramie wjazdowej jeszcze nie mam krańcówek założonych. Szukam po prostu jakichś dobrych kontraktronów, tak by to nie było mechaniczne, tylko magnes by tymi kontraktronami sterował. No przede wszystkim hermetyczne, żeby było, bo mechaniczne, no okej, są takie krańcówki mechaniczne, są dosyć szczelne, no ale jednak magnetyczne, no to wydaje mi się, że to dłużej i sprawniej to działa i odporne jest na warunki atmosferyczne. Dobra, chyba to wszystko. Piszcie komentarze, czy macie problemy ze sterowaniem właśnie grupowym. To jeśli będę mógł, to odpowiem. Ale wydaje mi się, że to jest dosyć proste. Na przykład jeżeli ktoś ma rolety. Aha, jeszcze jedna jest uwaga taka, że w jednej grupie może być maksymalnie 10 rolet. Chyba że maila napiszecie do programistów tam w Supli i wtedy można by było dodać chyba tam jedno czy dwa. No trzeba zapytanie takie wysłać wtedy. Ale wydaje mi się, że jest to do zrobienia. Na dzień dzisiejszy jest to 10 urządzeń tylko w jednej grupie. Dobra, to wszystko. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam.